Obok działań inwestycyjnych w gminie Lubawa duży nacisk kładzie się na rozwiązywanie problemów społecznych, a także na aktywizację i integrację społeczności lokalnej. W ramach tych działań Ośrodek Pomocy Społecznej Gminy Lubawa w dwa tysiące dziesiątym roku realizował dziesięć projektów współfinansowanych ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego w ramach programu operacyjnego Kapitał Ludzki. Projekty aktywizacyjne były realizowane w wielu miejscowościach takich jak Rożental, Rakowice, Złotowo, Mortęgi, Prątnica, Sampława, Szczepankowo oraz Omule i Byszwałd. W ramach projektów realizowano różne formy wsparcia. Były to między innymi warsztaty taneczne, artystyczne, dekupaż, a także warsztaty aktywności lokalnej, sportowe, teatralne oraz zajęcia w klubie kulinarnych podróżników. Prowadzono również warsztaty aktywności zawodowej, zajęcia animacyjne oraz warsztaty komputerowe i rękodzieła artystycznego. Zorganizowano także kilkanaście imprez, spotkań i wyjazdów integracyjnych, takich jak pikniki rodzinne, festyny oraz biesiady seniora czy Andrzejki. Dzięki realizacji projektów powstały różne inicjatywy społeczne. W Złotowie, Rakowicach i Pyszwałdzie zawiązały się kluby seniora. W Omulu utworzono boisko do gry w siatkówkę plażową oraz zagospodarowano teren wokół placu zabaw i świetlicy wiejskiej. Warto podkreślić, że projekty aktywizacyjne realizowano w partnerstwie ze Stowarzyszeniem Wspierania Inicjatyw Lokalnych z siedzibą w Nowym Mieście Lubawskim oraz partnerami społecznymi, szkołami, radami sołeckimi, ochotniczymi strażami pożarnymi, ludowymi zespołami sportowymi oraz parafiami rzymskokatolickimi. Ośrodek Pomocy Społecznej Gminy Lubawa w dwa tysiące dziesiątym roku także realizował trzecią edycję projektu systemowego pod nazwą Aktywna Rodzina. Celem projektu było zaktywizowanie i integracja społeczno-zawodowa trzydziestu sześciu mieszkanek gminy Lubawa oraz ich rodzin poprzez objęcie ich kompleksowym wsparciem w zwiększeniu dostępu do usług społecznych w okresie od czerwca do listopada dwa tysiące dziesiątego roku. Uczestniczkami projektu były kobiety w wieku aktywności zawodowej, korzystające z pomocy społecznej, borykające się z trudnościami życiowymi. W projekcie zrealizowano wiele działań, takich jak wsparcie asystenta rodzinnego, trening kompetencji i umiejętności społecznych, warsztaty interpersonalne czy warsztaty aktywizacji zawodowej. Rodziny miały również możliwość skorzystania z indywidualnego poradnictwa psychologicznego i prawnego.
W ramach działań o charakterze środowiskowym zorganizowano piknik integracyjno-aktywizacyjny w Łążynie. Dużym zainteresowaniem cieszyły się również wyjazdy integracyjno-aktywizacyjne, którego atrakcjami było zwiedzanie Muzeum Misyjno-Etnograficznego Księży Werbistów w Pieniężnie oraz Wzgórza Katedralnego w Fromborku. W wyjeździe wzięło udział sto jeden osób. Udział w projekcie przyczynił się do wzrostu u trzydziestu sześciu kobiet umiejętności w zakresie wypełniania obowiązków rodzinnych, opiekuńczo-wychowawczych, a także poszerzył znacząco wiedzę z zakresu stereotypowego postrzegania ról społecznych kobiet i mężczyzn. Uczestniczki zwiększyły także swoje zdolności motywacyjne, osobiste predyspozycje oraz umiejętności praktyczne, takie jak poruszanie się po rynku pracy, sporządzanie dokumentów aplikacyjnych, zarządzanie środkami finansowymi. We wszystkich projektach współfinansowanych z Unii Europejskiej udział wzięło łącznie przeszło dziewięćset osiemdziesiąt osób. Wartość realizowanych projektów to kwota ponad sześćset trzydzieści tysięcy złotych. W gminie Lubawa prowadzone są grupy zabawowe dla dzieci w wieku od trzech do pięciu lat, które funkcjonują w ramach alternatywnych form edukacji przedszkolnej. Gmina Lubawa stanowi przykład dobrych praktyk w zakresie włączania w edukację przedszkolną Ośrodka Pomocy Społecznej Gminy Lubawa, pod którego parasolem funkcjonują grupy zabawowe. Grupy zabawowe zapewniają dzieciom atrakcyjną formę edukacyjną i możliwość rozwoju w sferze emocjonalnej i społecznej. Funkcjonują w trybie dwudziestu godzin tygodniowo przez pięć dni. Maluchami opiekują się wychowawcy z przygotowaniem pedagogicznym, co daje gwarancję odpowiedniej jakości realizowanych zajęć. Dzieci w czasie zajęć kształtują umiejętności społeczne, uczą się samodzielności i panujących reguł, a także pracy w grupie oraz zdobywają ogólną wiedzę o otaczającym ich świecie. Rozwijają także zdolności muzyczne oraz plastyczne. Oprócz bogatej formy zajęć edukacyjnych, jaką oferują placówki, warto zaznaczyć, że dzieci objęte są wsparciem logopedycznym oraz psychologicznym. Także rodzice uczestniczą w życiu grupy zabawowej, włączając się w proces edukacyjny swoich dzieci. Pełnią dyżury na zajęciach oraz biorą udział w przygotowaniu imprez integracyjnych, jak na przykład majowy piknik dziecięcy czy Mikołajki. Grupy zabawowe stwarzają dzieciom możliwość wszechstronnego rozwoju psychofizycznego oraz przygotowują do dobrej nauki w szkole.
W gminie Lubawa funkcjonują także placówki dla młodzieży szkolnej. W Mortęgach, Prątnicy, Rakowicach i Szczepankowie działają świetlice środowiskowe. Natomiast w Rożentalu, Złotowie oraz Sampławie funkcjonują świetlice socjoterapeutyczne. A w Łążynie funkcjonuje Centrum Aktywności Lokalnej. Placówki są czynne codziennie po cztery godziny przez cały rok. W zajęciach uczestniczy dwieście sześćdziesiąt osób. Wychowawcy oprócz pomocy w nauce organizują różne zajęcia, na przykład plastyczne, kulinarne, sportowe oraz informatyczne i socjoterapeutyczne, a także organizują wycieczki i imprezy okolicznościowe. Jednym z podstawowych zagadnień, jakie stawiają sobie wychowawcy, jest także prowadzenie profilaktycznej działalności edukacyjnej w zakresie przeciwdziałania alkoholizmowi i narkomanii. W dwa tysiące dziesiątym roku w gminie Lubawa już tradycyjnie zorganizowano wiele ciekawych imprez społecznych. Spośród nich należy wymienić piknik majowy oraz gminne spotkanie wigilijno-opłatkowe dla osób starszych i samotnych z terenu gminy Lubawa. Wspominając o sztandarowych imprezach, nie można zapomnieć o bloku imprez organizowanych w ramach Warmińsko-Mazurskich Dni Rodziny. Wspólne działania Ośrodka Pomocy Społecznej Gminy Lubawa z partnerami społecznymi przyczyniają się do ożywienia społecznego wsi, a także wzrostu kapitału społecznego. Aktywizacja mieszkańców gminy możliwa jest dzięki dobrze układającej się od wielu lat współpracy różnych podmiotów.